Siemano, witam was na takim przedświątecznym odcinku po długiej przerwie. W sensie wrzuciłem dzisiaj taki dziwny odcinek, ale usunąłem go tak czy inaczej. To jest gierka, nie wiem, jak się nazywa, Battle, nie wiem, Battle Lands. Jest naprawdę ciekawa. Stwierdziłem, że nagram to, ale zobaczymy tak czy inaczej. Jestem w trybie drużynowym aktualnie. Są różne tryby. Aha, dobra. I tam jest jakaś ciekawa skrzynka. Ale kozak. Legendarna skrzynka. Czy jak ona się tam nazywa? O ja. Złota broń. Kupa szmalu do tego. O kurde. Kozak. Pod kłodą ktoś jest? Nie ma. Dobra, tu mi się nie opłaca brać tej broni chyba. Może wejdę sobie do krzaków. Połączenie się obszaru. Ja bym chciał do mojej drużyny iść. Gdzie ja jestem? Jestem tu. Muszę iść w tamtą stronę. Źle idę. Muszę iść. O kurde, kozak też ta broń. Ale chyba złoto jest najlepsze. Oni gdzieś tu, w sensie jeszcze nie tu, ale blisko gdzieś tu powinni być. Dzisiaj Brawl Stars mnie trochę wkurzył ostatnio, więc... O kurde, wiedziałem, że tu coś będzie ciekawego. Złota kolejna broń. O ja! Jeszcze lepsza chyba. Dobra. Pozostało 5 drużyn. Nie wiem, nie zrozumiałem dokładnie tego. Wiecie, to jest z mojej drużyny. Aha, to jest z mojej drużyny gość, dobra. Co tu ciekawego masz? Ej, ale kozak jesteś, gościu. Jak ty to znalazłeś? O nie, niepotrzebnie wziąłem tą broń. Ja to wezmę, ja chcę to. Nie, dobra, dzięki. Da się tu grać solo, duo lub drużynowy. Nie, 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 złotą wolę. Gdzie obszar jest? Aha, tam, to trzeba iść w tamtą stronę. Jestem z drugim moim teammate'em, więc kozak.
Tu jest ktoś, nie ma. A do tych krzaków nie można wchodzić. I ten zginie chyba. Dobra. Dobra, tu gdzieś powinni być moi teammateci. O kurde, straciłem życie. Mój kompan potrzebuje pomocy. Nie wierzę, nie wierzę, ja nie umiem w to grać. Kurde, twój kompan potrzebuje pomocy przed chwilą. Dostałem informację. Potrzebuję HP, potrzebuję HP. Ja nie wierzę, ja nie umiem w to grać. To jest moja trzecia gierka. A dwie na solo grałem. Nie, to jest druga, w sensie to jest pierwsza taka prawdziwa. Wcześniej z botami musiałem grać. Na solo. Dobra, to jest mój ostatni crewmate, chyba. Wiecie, mam jeszcze innego... Nie, to jest mój ostatni teammate. Sorry, że raz mówię teammate, raz crewmate, ale... O, dobrze, dobrze. O nie, on leczy go. On go leczy. On go leczy, yeah! Nie wiem, czy teraz możliwe, że to jest botami jest. O kurde. Knockout. Nokautował mnie. No nie, nie zabijaj mnie. Kurde. Miejsce twojej drużyny drugie. Jest okej. Dobra. Jest okej. Ile miałem killi? Jak zero? Jak zero killi? Przecież ja tam zabiję. Aha, bo oni ich potem uleczali, a ja ich tylko jakby ten... Postrzelałem tak jakby. Tryb drużyny, drużynowa. W duety, może w duo teraz zagram, a na koniec solo. Dobra, więc bitwa. Jeszcze nie ogarniam tego całkiem, zdecydowanie, prawie nic nie ogarniam w tym. Więc jak chcecie taką gierkę, to może, jak chcecie taką gierkę, to może ten, to dajcie łapy w górę, albo nawet jak nie chcecie, to dajcie łapy w górę. Jak będzie 5 łap w górę, to będę, albo 3 łapki, to będę dalej to nagrywał, o.
Kurde, nie ogarnę, nie ogarnę. On co? Ona mnie pobiła. Gdzie jest? Czekajcie. Szybko muszę się uleczyć. Dobra, mam. Muszę wziąć. Gdzie jest mój teammate? Gadaj... Nie, dobra. Gdzieś tu jest ktoś. On tu powinien gdzieś być. On jest w którejś tej ciężarówce. W tej przyczepie. O, dobra, mam broń. Sorry, jeśli chciałeś tą broń. Ale ja też potrzebowałem broń. O, dobra. Kozak. Nie wiem, czy coś mi się udało dobrze zrobić, czy nie. Chyba nie. Dobra, nie ma litości dla typa. Twój kompan potrzebuje pomocy. I nie gadaj, że on zginął już. Dobra, odrodziłem go. Więcej się XD. Mu pomogłem. I gdzie jest apteczka? Apteczkę potrzebuję. On chyba też ma mało HP, tamten gościu, którym walczyłem. Apteczkę, dajcie mi apteczkę. Tam jest apteczka, dobra. Jest bardzo podobne do Fortnite'a, trochę do Brawl Stars. Ale jest kozak ogólnie. Więc 3 łapy w górę wystarczą, więc wbijcie proszę i to dalej będę nagrywał to. Jeśli 5 łap wbijecie, to pokażę wam jakieś ciekawe gierki nagram. Więc dawajcie te, albo po prostu 3 łapy i dalej nagrywam gierkę, jeśli wam się podoba. Napiszcie w komentarzu też, czy wam się podoba. A jak znacie jakąś fajną gierkę, żebym nagrał, to napiszcie też w komentarzu. A tutaj apteczka, mała apteczka. Mi starczyła mała, on chce dużą, okej. Mamy dużo HP. Powinniśmy sobie poradzić teraz. Ja mam dość okej broń, tylko że mam tylko 14 amunicji. O! Gościu, chcesz wziąć ją? Ja sobie wezmę. Najbardziej. Każda amunicja się liczy. A tam mi dało... O nie! Ja nie zauważyłem, że tu będzie ta strefa. Kurde. Co to daje? Co to daje? Co? Aha.
Ja sobie to wezmę. Okej, podzieliliśmy się. On wziął... O kurde, on wziął dużo lepszą rzecz. O, ja potrzebuję apteczkę, ja potrzebuję... Dobra. Przegnałem się trochę w tą grę. O, tutaj strzał. Dobra. Nie mogę marnować za bardzo amunicji. O ja nie trafiłem. Oni wzięli wszystko, co ciekawe. Kurczaczki. Ciężkie to. Oby nie strzelili we mnie. O, dzięki teammate. On teraz będzie mnie też ratował, no bo go wcześniej uratowałem. Aha, twój kompan potrzebuje pomocy. Brawo. Brawo, brawo. Ja teraz nie mam jak go ratować. Kurczaczki. No nie. Nie wiem, czemu mówię kurczaczki XD. Ale mój kompan już zginął, tak? Kurde. Kurczenie się strefy. Ja potrzebuję dużej apteczki, dużej apteczki. O ja, o ja, o ja. Co za typy. O kurde, 2 HP, knockout. Zwycięzcy, no przegrałem. Drugie miejsce, koniec, kurczak. XD, cały czas mówię kurczak. Bo no, łatwo nie było. Ile mam killi? 0 killi, nie no. No dobra, tak czy inaczej. Gra jest ciekawa według mnie. Więc polecam wam dawać łapy w górę. Kto jeszcze nie zasubskrybował, to zasubskrybujcie mój kanał. Prawdopodobnie znajdziecie też jutro świąteczny odcinek. Ci co ja życzę już wesołych świąt dla tych, którym już nie będę miał kiedy powiedzieć przed świętami. Wesołych świąt i żegnam was. Siemano. Cześć.